Trzeba było tak jutrać?
Jutrać?
Wiedziałeś, że kontrolka się świeci, że do mechanika trzeba jechać i co pomyślałeś?
Że jutro pojadę.
No właśnie, jutrałeś. A co robisz z tym, że na emeryturze będziesz mieć tylko 1/3 obecnej pensji?
Też jutram.
Pomyśl o emeryturze już dziś. Możesz zacząć inwestować nawet od 100 zł miesięcznie z mBankiem. Sprawdź na mbank.pl emerytura.
Odkryj nową pielęgnację Bright Reveal na wszystkie typy przebarwień. Krok pierwszy – serum z niacynamidem. Krok drugi – UV Fluid SPF 50+. Wypróbuj super duet, który redukuje przebarwienia u 90% kobiet.
Rozegraj to jak ekspertka.
Z Bright Reveal od L'Oréal Paris.
Wracamy już za chwilę.
20 sekund!
Natychmiast potrzebuję czegoś na ból głowy.
Weź to, Paramig Fast. Szybkość to jego drugie imię.
Mikrogranulki Paramig Fast rozpuszczają się już na języku, dzięki czemu działają szybciej niż tabletki.
Paramig Fast. Szybciej niż tabletki?
I to bez popijania. 3, 2, 1.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Paramig Fast. Od dziś na językach całej Polski.
Kubuś Mus to jest to! Więcej owoców, bo większe dupki ma. Bez dodatku cukru. Aha. Złap za uszy mus. Owoców większa porcja i już.
Prościej się już nie da. Musy Kubuś. Porcja owoców to mus.
Dlaczego warto wybrać papier toaletowy Foxy Jedwab? Ponieważ nasza skóra zasługuje na delikatność, a Twoje miejsca intymne jeszcze bardziej. Foxy Jedwab o neutralnym pH, testowany dermatologicznie. Foxy zawsze blisko Ciebie.
T jak troska, A jak aromat natury, R jak rolnictwo ekologiczne.
I czyn, bo nasz sok robimy z ekologicznych jabłek i warzyw.
Ekologiczny sok. Słowem naturalny.
Tak radośnie się rośnie, a to co jemy ma znaczenie już od najmłodszych lat. Śniadania i kolacje są wyjątkowo ważne, dlatego wybierz pełnowartościowe kaszki Bobowita Porcja Zbóż. Na dzień dobry, na dobranoc. Bobowita. Tak radośnie się rośnie.
Ponad 200 ziarenek ryżu w jednej tubce.
Lubella di Riso. Pyszna kompozycja owoców z całymi ziarnami ryżu. Szukaj na półce przy płatkach śniadaniowych.
Biblioteka Polska. Zbierz kolekcję dzieł naszej literatury w pięknym wydaniu. Tom pierwszy Ziemia obiecana tylko 9,90 w kioskach i na bibliotekapolska.pl.
Dzieci rosną, a to kosztuje. Kupuj z drugiej ręki na Vinted i zaoszczędź na ubraniach i zabawkach. Coś w Twoim stylu? Kup to na Vinted. Pobierz aplikację.
Puszyste ciasto i pyszny mleczny krem z dodatkiem miodu.
Milk Burger. Moc mleka w burgerze.
Tymbark, coś pysznego na deser.
Mówisz, masz. Tymbark, mamy na to mus.
Pewnego razu czerwony kapturek niósł babci wafelki Roshen.
To był ogromny wilk z wielkimi zębami.
Wafelki Roshen i chrupali długo i szczęśliwie.
Maybelline New York. Witamy w liniach lotniczych Sky High Air. Gotowi do wylotu? Zapraszamy na pokład rzęsy wydłużone do samego nieba. Kierunek: widoczne wydłużenie w trzech nowych kolorach. Dziękujemy za lot ze Sky High.
Już wiesz o jego natychmiastowym efekcie chłodzenia, o niesamowitym podkręceniu i o odżywczym blasku. Jak znasz, to wiesz. Douglas Collection. Przetestuj wybrane produkty z ekspertami Douglas.
Jak cała prawda o randkach, to tylko u fryzjera.
Twoja najgorsza randka?
Spojrzał mi głęboko w oczy i mówi: mów do mnie po niemiecku. A jakbyś była facetem przez jeden dzień?
Mięśnie, łysa głowa.
Wszystkie zględne laski bym podrywała.
Gdzie poznać faceta?
On tu zaraz wejdzie.
Mogę poznać miłość życia.
Mówisz, masz.
Witam!
Rano piekłem.
Materiał na męża.
Podsłuchane u fryzjera. Jutro o 17:05 w TVN Style.
Dobra. Ty mówisz.
Dobra.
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 Dobra robota.
Dołącz do wolontariatu w Szlachetnej Paczce na szlachetnapaczka.pl.
Odkryj nową pielęgnację Bright Reveal na wszystkie typy przebarwień. Krok pierwszy – serum z niacynamidem. Krok drugi – UV Fluid SPF 50+. Wypróbuj super duet, który redukuje przebarwienia u 90% kobiet. Rozegraj to jak ekspertka. Z Bright Reveal od L'Oréal Paris.
Kubuś Mus to jest to! Więcej owoców, bo większe tubki ma. Bez dodatku cukru. Aha. Złap za uszy mus. Owoców większa porcja i już.
Prościej się już nie da. Musy Kubuś. Porcja owoców to mus.
Wracamy już za chwilę.
20 sekund!
Natychmiast potrzebuję czegoś na ból głowy.
Weź to, Paramig Fast. Szybkość to jego drugie imię.
Mikrogranulki Paramig Fast rozpuszczają się już na języku, dzięki czemu działają szybciej niż tabletki.
Paramig Fast szybciej niż tabletki?
I to bez popijania. 3, 2, 1.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Paramik Fast. Od dziś na językach całej Polski.
T jak troska, A jak aromat natury, R jak rolnictwo ekologiczne.
I czyn, bo nasz sok robimy z ekologicznych jabłek i warzyw.
Ekologiczny sok. Słowem naturalny.
Nowy sezon o nowej porze. Od niedzieli 1 września o 19:30.
Ponad 200 ziarenek ryżu w jednej tubce.
Lubella di Riso. Pyszna kompozycja owoców z całymi ziarnami ryżu. Szukaj na półce przy płatkach śniadaniowych.
Dzieci rosną, a to kosztuje. Kupuj z drugiej ręki na Vinted i zaoszczędź na ubraniach i zabawkach. Coś w Twoim stylu? Kup to na Vinted. Pobierz aplikację.
Maybelline New York. Witamy w liniach lotniczych Sky High Air. Gotowi do wylotu? Zapraszamy na pokład rzęsy wydłużone do samego nieba. Kierunek? Widoczne wydłużenie w trzech nowych kolorach. Dziękujemy za lot ze Sky High.